Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące między innymi globalizmu, antyglobalizmu czy ustawy o bratniej pomocy.
Proszę bardzo.
Ja pozwolę sobie zadać pytanie, pozwolę sobie y, posiłkować. Wypisałem sobie te pytania, mam trzy pytania. Y, doceniłbym, gdyby pan redaktor w luźnej w postaci od, odniósł się do, do nich.
No nie wiem, czy potrafię.
Oczywiście, no, byłoby mi miło, rozumiem. Więc tak, pierwsze pytanie, najbar- naj, naj, najdłuższe. Wiele osób i przede wszystkim taką osobą jest doktor Krajski, wyznaje taki pogląd, że globalne elity wyznają sekretnie satanizm. Doktor Krajski wyraża taką opinię. I jeszcze, żeby mm, odpowiednio to uargumentować, to objawiło się to dość mocno wtedy, kiedy było otwarcie tunelu Gotarda. Była taka bardzo wielka gala, na którą zostali zaproszeni czołowi europejscy przywódcy. No i używając nomenklatury właśnie e, pana redaktora, była tam nasza złota pani. Mało tego, był również Hollande, ówczesny prezydent Francji. No i oni oglądali dwugodzinny, dwugodzinne przedstawienie, gdzie było to szatanistyczne przedstawienie, to jest w całości w internecie, można sobie to obejrzeć, wpisać po prostu otwarcie tunelu Gotarda. Całość tego przedstawienia jest w internecie.
Rozumiem, ale czy mógłby mnie pan oświecić, bo ja nie oglądałem tego nagrania, na czym polegał satanistyczny charakter tego filmu?
To tak, oczywiście. Proszę, proszę poczekać chwilę. Tak, więc, więc przede wszystkim najważniejszy jest ten fakt, że świadkami tego, tego była Merkel i Hollande i tak, i, i do, jeszcze i do, powiem do końca.
No to, to, to jest normalne, bo, to, bo ten tunel służy usprawnieniu komunikacji przez Alpy.
Tak, no tak, i tam, je, i jeżeli mogę jeszcze do, dopowiedzieć, miało tam miejsce no, czczenie, czczenie diabła.
No to wcale mnie to nie dziwi. No.
Było tam pokazane o procesje, które, które niosły baranka, żeby go złożyć w ofierze. To w, te, w tej uroczystości od, brało udział około, no to była wielka uroczystość.
Rozumiem. Proszę pana, tak.
Jeszcze, bym do, jeszcze, jeżeli mogę jeszcze dopowiedzieć.
No proszę bardzo.
To jest tylko jeden taki objaw tego, co
No dobrze, ale to proszę pana, co, co, przepraszam bardzo, co z tego wynika?
były jeszcze... Proszę chwilę poczekać. Tak, i no...
No nawet jeśli tak jest, no, że nasza złota pani, tak,
Tak. No to religia, religia jest przecież o, tak ogromną y, podstawą, z której to wynikają wszystko inne. Więc jeżeli globalne elity wy, wyznają szatanizm, to jest to problem, z którym należałoby się zmierzyć w jakiejś dłuższej perspektywie czasowej.
Proszę pana, więc ja po, po, odpowiem na to pytanie tak.
Mhm.
Ja się nie znam na satanizmie, tak jak pan doktor Krajski.
Ja. Mhm.
Ja się po prostu na tym nie znam. Więc nie bardzo wiem, na czym polega zaangażowanie, w jakiej formie się to odbywa pani Angeli Merkel czy prezydenta Hollanda, który zresztą już nie jest prezydentem, i jakie to może mieć konsekwencje dla świata, bo religii na świecie jest kilka. Trzy monoteistyczne są, a inne to takie politeistyczne, jak na przykład hinduizm, no bo buddyzm to właściwie nie jest religia, to taka filozofia. Natomiast religie monoteistyczne to jest islam, chrześcijaństwo i religia mojżeszowa. No to przecież nie ma większej wrogości niż między chrześcijaństwem i islamem i między chrześcijaństwem a religią mojżeszową. Nie ma większej wrogości. Więc tu żaden szatan nie jest potrzebny i bez szatana, wie pan, możemy się powyżynać na, nawzajem, także.
E, tak, dobrze. No to jeszcze mam takie pytanie.
Nie, ale powiadam, ja się na tym nie znam. Pan doktor Krajski, skoro tak twierdzi, to na pewno ma jakieś podstawy, ale ja nie wiem, jakie to są podstawy.
Rozumiem. Wyrażam zrozumienie. Dobrze, jeszcze zadam takie dwa pytania. Co y, sądzi pan o y, chemtrails, czyli inna, inna tego nazwa to są y, smugi chemiczne na niebie. Trzecia tego nazwa to jest y, geoinżynieria. Y, to i jeszcze co pan sądzi o na, narodowym i pro-chrześcijańskim antyglobalizmie? Doceniłbym też odpowiedź.
Słyszałem o tym chemtrailsie.
Mhm.
Nie wiem, czy to prawda, bo tam to polegać ma na tym, że rozsiewają z samolotów jakieś chemikalia. Może tak robią, może tak robią, natomiast wydaje mi się, że znacznie większym, znacznie bardziej niebezpieczne są skutki prób jądrowych, jakie w latach czterdziestych i pięćdziesiątych na Ziemi się odbywały. Poziom takiego izotopu promieniotwórczego strontu wzrósł wielokrotnie, bo on się przedostał do stratosfery przy wybuchach bomb wodorowych i krąży cały czas nad Ziemią. Poziom, poziom promieniowania wzrósł kilkakrotnie. Więc moim zdaniem to jest bardziej niebezpieczne niż ten chemtrails, który nie wiadomo, czy to prawda, czy to nieprawda. Natomiast o globalizmie, no ja, niech się pan nie gniewa, ale ja nie rozumiem tego określenia.
Y, globalizm?
Nie, no Nie, nie rozumiem.
Dlaczego dajmy sobie spokój?
Nie rozumiem, ale proszę pana, niech się pan nie złości.
Oczywiście.
Nie rozumiem tego określenia, dlatego że globalizacja jest pojęciem wieloaspektowym. I co to jest globalizacja? Jak by można ją zdefiniować?
Odpowiem panu z przyjemnością, więc globalizm to nie jest to samo co globalizacja. O ile globalizacja to, są, to jest unitaryzacja świata, to globalizm można zdefiniować po prostu jako władzę niewielkiej elity nad całą ludzkością. I, anty, a moje pytanie tyczyło się antyglobalizmu narodowego i prochrześcijańskiego.
Rozumiem, rozumiem. Najlepszym narzędziem globalizmu, jak pan to przedstawia, jest komunizm. Jest komunizm, dlatego że komunizm jest to najlepsza recepta uchwycenia i utrwalenia władzy mniejszości nad większością. I o to chodzi w komunizmie, o to chodzi cały czas. I my mamy do czynienia z rewolucją komunistyczną w tej chwili, która się przewala przez Amerykę Północną i Europę. A jeżeli nam się wydaje, że tak nie jest, to tylko dlatego, że ta rewolucja jest prowadzona według innej strategii niż ta, którą myśmy poznali. Bo myśmy poznali strategię bolszewicką, która się składała z trzech elementów. Z gwałtownej zmiany stosunków własnościowych, z masowego terroru i masowego duraczenia. Ona przyniosła przerażające rezultaty, ale okazała się na dłuższą metę nieefektywna. W związku z tym pod koniec lat sześćdziesiątych przywódcy komunistyczni postanowili odejść od tej strategii ku strategii zaproponowanej jeszcze w latach dwudziestych dwudziestego wieku przez takiego włoskiego komunistę Antoniego Gramsciego. I Gramsci uważał, że Marks się pomylił, że podstawowa teza marksowska, jakoby byt określał świadomość, która się przekładała w praktyce rewolucyjnej na strategię bolszewicką, że to jest, na pewno nie jest uniwersalna ta teza, a prawdopodobnie w ogóle jest fałszywa. Bo Gramsci postawił sobie pytanie, co właściwie człowieka w pierwszej kolejności alienuje, to znaczy trzyma w niewoli. Czy stosunki własnościowe, czy może kultura burżuazyjna? I doszedł do wniosku, że kultura burżuazyjna. Dlaczego? Bo ta kultura dostarcza człowiekowi kategorii, przy pomocy których on myśli, ocenia, porównuje, wybiera, jednym słowem funkcjonuje intelektualnie.
I jeżeli chce się przeciwko tej kulturze zbuntować, no to on się buntuje przy pomocy tych pojęć, których ta kultura mu dostarcza, bo innych nie ma. W związku z tym jego bunt jest groteskowy, jego bunt jest nieskuteczny, daremny. I Gramsci powiedział, że jeżeli chcemy tutaj przeforsować rewolucję, to do kultury burżuazyjnej musimy wprowadzić ducha rozłamu. Ducha rozłamu, on to nazywał duchem rozłamu. Jak to zilustrować, tego ducha rozłamu? No dobra, zilustruję. Na przykład jest tam takie określenie, które się zresztą jest forsowane metodami administracyjnymi, kochający inaczej. Prawda? Każdy z nas się zetknął z takim określeniem. Oto czasami budzi takie ironiczne uśmieszki, bo to dotyczy takiej frywolnej strony egzystencji ludzkiej, ale zostawmy tę frywolitę na boku, tylko spróbujmy zobaczyć, jaki ładunek informacyjny niesie to określenie. Otóż co ono mówi, że jedni kochają tak, drudzy inaczej, ale każdy z tych sposobów jest jednakowo normalny, prawda? Jest jednakowo normalny. To znaczy, że normą jest cokolwiek, że normą jest wszystko. A w takiej, jak normą jest wszystko, to po, pojęcie normy traci sens. Samo pojęcie normy traci sens, bo pojęcie normy to wynika z logiki dwuwartościowej. My z Arystotelesem uważamy, że jest prawda i jest fałsz, jest norma i są dewiacje. Ale jak nie ma prawdy, no nawiasem mówiąc, są tam filozofowie, którzy studentów nauczają, że prawda nie istnieje. No dziwny, dziwna teza, bo przynajmniej to zdanie musi być prawdziwe. Przynajmniej to zdanie musi być prawdziwe. No ale jak to zdanie jest prawdziwe, to znaczy, że jakaś prawda istnieje. Prawdą jest to, że prawda nie istnieje. No nie można wymagać zbyt wiele od filozofów, bo to są tacy sami ludzie jak i my. <laughs> Tyle tylko, że się zajmują taką dziwną tam nauką, że byt jest, niebytu nie ma i tak dalej. Więc w tej chwili ta rewolucja komunistyczna jest prowadzona i to jest w pełnym natarciu właśnie przy pomocy tej strategii. I jak Gramsci mówił, pierwszym etapem tego masowego duraczenia, bo tu na, na plan pierwszy się wysuwa masowe duraczenie, pierwszym etapem powinno być uzyskanie panowania nad językiem mówionym.
To właśnie jesteśmy tego świadkami. To się na naszych oczach dokonuje. Coraz więcej sformułowań języka potocznego, języka mówionego jest nam wtłaczanych również przy pomocy administracyjnych metod. No, zaczęło się niewinnie. Zaczęło się niewinnie od tego, że nagle zniknęło takie określenie z dyskursu publicznego, zwłaszcza oficjalnego, jak inwalida czy kaleka. Od stuleci to było używane we wszystkich językach. Zostało zastąpione takim dziwolągiem pod tytułem niepełnosprawność. To widocznie nikomu się nie chciało kruszyć kopii o takie rzeczy, więc każdy, ach, to tamte. Ale to zachęciło promotorów rewolucji do pójścia krok dalej i oni idą co krok. Także moim zdaniem to jest niebezpieczeństwo. Wie pan, y, mamy wystarczająco dużo demonów prawdziwych, żebyśmy tu się rozglądali za demonami urojonymi.
Bo jeżeli mogę się do tego odnieść, to te demon antyglobalizm jest po prostu y, wspólnym workiem, y, w którym w uregulowany sposób i logiczny są połączone wszystkie te komponenty, które teraz zmieniają świat, na które składa się rewolucja. Y, I y, mało tego, antyglobalizm jest również y, pewną, y, pe- pewnym wypracowaniem sposobów walki z tą rewolucją, która się teraz dokonuje. I
No, to ciekawe, wie pan. Ja to jestem zwolennikiem Józefa Mackiewicza, który mówił, że najlepszym takim, właściwie jedynym sposobem walki z komunistami to jest strzelanie do nich. Bo ich się, im, na nich perfa, perswazja nie działa. I mamy do wyboru dwie możliwości. Albo ich pozabijać, albo no, oni nas pozabijają. I tyle. I to jest cały, wie pan, antyglobalizm. No. Reszta to są takie, wie pan, dyrdymały.
czyli bardzo taka <laughs> radykalna postawa.
No proszę pana, sytuacja jest poważna. Czas nie pracuje dla nas i no, niektórzy ludzie sobie zdawali sprawę z tego i odważyli się pójść na skróty. Na przykład generał Franco w Hiszpanii i generał Pinochet w Chile uratowali swoje narody przed krwawą łaźnią komunistyczną. Przy okazji upuścili trochę złej krwi, no ale to, wie pan, na to nie ma rady.
Proszę Państwa, no i stało się. dziesiątego stycznia Sejm, a właściwie większość sejmowa, to znaczy posłowie Platformy Obywatelskiej, Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Polskiego Stronnictwa Ludowego i Twojego ruchu, czyli dziwnie osobliwej trzódki posła Palikota, uchwalili ustawę legalizującą bratnią pomoc. Przypomnę, że dotyczy ona udziału formacji zbrojnych państw obcych w tłumieniu rozruchów na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Ta ustawa już była w Sejmie raz, ale na skutek hałasów, jakie się podniosły w internecie, bo oczywiście niezależne media głównego nurtu ani słówkiem się nie zająknęły, ani wtedy, ani teraz zresztą też <clears throat> na ten temat, na skutek hałasów, jakie się podniosły w internecie, że to jest rezygnacja z suwerenności politycznej, taka formalna rezygnacja z suwerenności politycznej, krok w stronę utraty niepodległości Rzeczypospolitej, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych wycofało tę ustawę rzekomo dla dalszych prac, ale okazało się, że żadnych dalszych prac nie było i ustawa w dotychczasowym kształcie znienacka została skierowana dziewiątego stycznia do Sejmu i dziesiątego stycznia została uchwalona z marszu. Skąd, dlaczego akurat teraz ta ustawa została uchwalona? Proszę Państwa, ja oczywiście tego nie wiem, ale chciałbym zwrócić Państwa uwagę na pewną zbieżność w czasie. Otóż na dwudziestego siódmego stycznia wyznaczyła sobie, wyznaczył sobie izraelski Kneset rendezvous w chwilowo nieczynnym obozie w Oświęcimiu, żeby odbyć sesję parlamentarną. Jest to wypadek bez precedensu, że władza ustawodawcza jednego państwa wyznacza sobie sesję na terytorium innego państwa i wiele wskazuje, a właściwie wszystko wskazuje na to, że bez pytania władz tego państwa o zgodę, w ogóle bez zabiegania o jakiekolwiek zaproszenie. Ponieważ no, jest rzeczą oczywistą, że nad bezpieczeństwem deputowanych do izraelskiego Knesetu będzie czuwał Mossad, uzbrojeni agenci Mossadu, podobnie jak to było w przypadku Marszu Żywych, a nawet różnych wycieczek takich izraelskich do Polski, no to widocznie Izrael postanowił pobyt swoich formacji zbrojnych na terenie Rzeczypospolitej Polskiej jakoś zalegalizować. No i stąd ten pośpiech jest w takim razie, tylko wypada obserwować, czy Senat zdąży tę ustawę przyklepać przed dwudziestym siódmego stycznia i czy pan prezydent Komorowski zdąży ją podpisać. No bo że z przyjemnością ją w podskokach podpisze, to chyba nikt co do tego nie ma wątpliwości. Proszę Państwa, Szczęśliwie jakoś udało się przeżyć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy pana Jerzego Owsiaka. Ja oczywiście nie będę się zajmował tymi wszystkimi okolicznościami, natomiast chciałbym zwrócić uwagę Państwa na jedną, jedną rzecz. Otóż, jak poinformowały media przychylne zresztą Jerzemu Owsiakowi, te niezależne media głównego nurtu, które zresztą wiele starań dokładają, żeby cała ta impreza się udała, Wielka Orkiestra dotychczas zebrała trzydzieści pięć milionów złotych. Otóż w proporcji do wydatków tegorocznych Narodowego Funduszu Zdrowia na opiekę medyczną, które wynoszą ponad sześćdziesiąt trzy miliardy złotych, to kwota zebrana przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy to jest mniej więcej jedna dwutysięczna tej sumy, więc zupełny margines, kropla w morzu dosłownie, nawet w, nie tylko w proporcji do tych wydatków na opiekę medyczną, ale nawet w proporcji do wydatków administracyjnych Narodowego Funduszu Zdrowia, które na ten rok są zaplanowane w kwocie ponad siedmiuset milionów złotych. trzydzieści pięć milionów złotych to jest zaledwie pięć procent tej sumy, więc czy tak liczyć, czy tak liczyć, to akcja pana Jerzego Owsiaka jest, ma charakter zupełnie marginalny od strony ekonomicznej, bez jakiegokolwiek większego znaczenia. Rozgłos, jaki jest jej nadawany, przypomina rozgłos, jaki był nadawany tak zwanym czynom społecznym, jakie miały, były bardzo popularne za komuny. Otóż efekty ekonomiczne tych czynów społecznych były albo zerowe, albo nawet ujemne, zwłaszcza kiedy się zestawi koszty ich zorganizowania. Otóż myślę, że podobnie może być w przypadku Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy pana Owsiaka, bo biorąc pod uwagę liczbę agend państwowych, jakie biorą udział, włączają się w organizację tej imprezy, to wszystko kosztuje. Oczywiście Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy tych kosztów nie pokrywa, tylko pokrywają te agendy, które zresztą pokrywają ją z podatku. Warto przypomnieć, że na przykład telewizja państwowa czy państwowe radio będzie się utrzymywało z tak zwanej opłaty audiowizualnej. Każdy człowiek, czy ma telewizor, czy nie ma telewizora, czy ma radio, czy nie ma radia, będzie płacił mniej więcej sto złotych rocznie. Między innymi w ten sposób to jest taki pośredni podatek na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy pana Jerzego Owsiaka. To wszystko pokazuje, że cel akcji pana Owsiaka to nie jest poprawa sytuacji w sektorze ochrony zdrowia, bo on nie jest w stanie po prostu wpłynąć na jakąś znaczącą poprawę, tylko celem jest lansowanie kultu jednostki. No w tym przypadku już nie Józefa Stalina, tylko Jerzego Owsiaka, który jest takim, powiedziałbym,
Kiepską edycją <laughs> Józefa Stalina. No, nie można narzekać, nie ma co grymasić, mamy kryzys, więc Stalin na kamieniu się nie rodzi. Mamy takiego Stalina, jakiego mamy, więc trudno, musimy się z tym pogodzić. Proszę Państwa, mamy rok wyborczy, wyborów do Parlamentu Europejskiego, w związku z tym amok wśród umiłowanych przywódców narasta. Do tego amoku, objawy tego amoku zaczął ostatnio zdradzać pan premier Donald Tusk, który wystąpił z rozmaitymi pomysłami, jak tu nam przychyli nieba. Oczywiście wszystkich przelicytował, czemu się dziwić nie można, bo, bo jak on dysponuje pieniędzmi całego państwa, to jasne, że wszystkich przelicytuje. No i między, ale chciałbym zwrócić uwagę nie na wszystkie może te pomysły, bo miejmy nadzieję, że pan premier Tusk o nich zapomni, jak tylko się wybory odbędą, bo gdyby tak, nie daj Boże, wszystkie zostały zrealizowane, to niech nas Bóg ma w swojej opiece. Ale na jeden pomysł pana premiera chciałbym zwrócić uwagę, bo on y, świadczy o chwalebnej ciągłości gdańskiej myśli ekonomicznej. Otóż, proszę Państwa, pan premier Tusk y, powiedział, że każdemu młodemu człowiekowi, żeby nie popadł w bezrobocie, y, zaoferuje dziesięć tysięcy złotych w postaci takiego bonu specjalnego. Otóż jest to dokładnie, jeśli chodzi o kwotę, kwotowo, jest to dokładnie równowartość propozycji pana Lecha Wałęsy z dziewięćdziesiątego piątego roku, sto milionów dla każdego. Te sto milionów ówczesnych pieniędzy sprzed denominacji to jest dokładnie dziesięć tysięcy dzisiejszych złotych.